I teraz przyjmij kapelusz szefa świeżaków oraz przyjmij ten miecz święty świeżaków, który macie bronić i całe nasze piękne Podlasie.
Hurra!
Hurra, brawo!
Brawo, brawo! Kurwa, zajebiście.
Mm. Czerwony, co u ciebie? A, nawet spoko, tylko teraz trochę nudno, nic się nie dzieje w sumie, nie ma świeżaków do powalczenia z nimi, do zniszczenia ich. A, co to było? A, to co niby? A, a. Nyry Studio przedstawia Niegrzeczni Film dwa, świeżaki, zgnilaki, sztuczniaki. O, truskawa biegnie.
Królu, coś dziwnego jest. Coś zabiło dwa nasze ogry.
Znowu świeżaki je zbombardowały? Czy co innego?
Nie, to coś innego. Musimy to zbadać.
Że no to zadzwonię do szefa świeżaków, spytam. Ty, tyn, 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 tyn. No a kto to niby dzwoni? A ten skurwysyn Marek Murucha. Pi, halo? Jeżeli ty słyszysz tę wiadomość, to oznacza, że mam cię w dupie. Pi! Czego chcesz? Gościu, nie żartuj. Coś dziwnego jest, coś zabiło dwa moje ogry, a to nie był nikt z waszych. Przecież one są przepotężne, nie wiem, kto ma taką siłę. Ech, dobrze, wyślę profesorka Pomidorka, żeby to zbadał, co się stało.
No, profesorku, czas na rozejm.
Dobrze, Truskawo, chodź, zbadajmy. Uee, ale rzeź.
<laughs> Ja pierdzielę. Tłuste.
Do. Do.
Godzina.
Udało nam się zdobyć próbki.
Teraz idź.
Ueee, ale rzeź.
Ja pierdzielę. Ale to tłuste.
Dobrze, wezmę powoli próbki. Dobrze, wezmę powoli próbki. <coughs> Dobra, chodźmy stąd.
Godzinę później. I co, udało wam się coś tam zdziałać?
Udało nam się zdobyć próbki.
Teraz idźcie zbadać te próbki. To rozkaz.
Dobrze. Do laboratorium.